Jak powinna taka racjonalna polityka narkotykowa wyglądać od strony państwa? Bo problem niewątpliwie istnieje. To znaczy yy, polegający na tym, że yy, są ludzie uzależnieni, więc należy ich leczyć. Jedni uważają też, że należy ich karać. Mamy bardzo restrykcyjną ustawę o przeciwdziałaniu narkomanii z dwa tysiące piątego roku. Szczególnie kontrowersyjny jest zapis artykułu sześćdziesiątego drugiego, który mówi o tym, że można iść na trzy lata do więzienia za posiadanie niewielkich ilości. Czy to jest zapis skuteczny? Bo podejrzewam, że w intencji ustawodawcy miało to eliminować handlarzy, dealerów.
Jest to zapis niezwykle nieskuteczny, dlatego że gdy w dwutysięcznym roku zmieniana była ustawa, instytucją, która była tym zainteresowana, była policja, która mówiła nam, że jeżeli, jeżeli będziemy, znaczy jeżeli będziemy karać za posiadanie małych ilości, to im to ułatwi pracę operacyjną, będą skuteczniejsi w ściganiu dealerów. No, w tej chwili, dziewięć lat później, jasno widzimy, że to jest kompletny absurd, że tak wcale nie jest, że jeżeli będzie, jeżeli zaprosi tu pan przedstawicieli więziennictwa, to panu powiedzą, że tak naprawdę dealerów w więzieniach polskich siedzi bardzo niewielu, a ścigamy dzieciaki. Zastraszamy ich, myślimy, że informacja, którą otrzymamy w ten sposób, będzie skutkować zatrzymaniami poważnych dealerów, co jest kompletnym absurdem.
Mhm.
Tak nie jest. Jeżeli, jeżeli porozmawiamy z policją w wielu innych państwach, gdzie problemy narkotykowe są poważnie traktowane, nawet Stany Zjednoczone, D E A, myślę, że przeciętny agent D E A czułby się w pewnym sensie niedowartościowany, jakby mu kazano przetrzepywać czyjś plecak, dlatego że oni uważają, że to jest niezwykle specjalistyczne działanie, a nie ściganie małolatów.
Mhm.
A u nas no niestety głównym celem i głównym działaniem to jest ściganie małolatów, więc myślę, że źle wykorzystujemy naszą policję, źle wykorzystujemy prokuraturę, nasze sądy, marnujemy pieniądze publiczne na coś, co jest kompletnie nieskuteczne.
Właśnie, wydaje się, że ludzi uzależnionych wcale nie ma więcej, zażywających substancji psychoaktywnych też nie. Natomiast statystyki pokazują, że o ile liczba osób zatrzymanych przed dwutysięcznym rokiem była bardzo mała, tam powyżej dziesięciu tysięcy, około siedemdziesięciu tysięcy już w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmy. Co to pokazuje? No, rosną statystyki, więc prawdopodobnie służby mogą się wykazać, ale jakie to ma konsekwencje?
Jesteśmy drugim lub trzecim producentem amfetaminy na Europę. No to tak naprawdę to mówi samo za siebie, że w momencie, kiedy ścigamy dzieciaki i przeczepujemy im plecaki, gangsterzy mają się świetnie.
Czyli tak jakby marnotrawimy system, który mógłby być inaczej wykorzystany, taka armata na, na wróbla.
Tak, a poza tym jeszcze tworzymy, tworzymy jeszcze jedną rzecz, która myślę, że w państwie prawa jest ważna. Młodzi ludzie powinni mieć zaufanie, szacunek i Chęć współpracy z policją. My robimy coś zupełnie innego, bo w momencie, kiedy jedyny kontakt, jaki młody człowiek ma z policjantem, to jest wywracanie im właśnie kieszeni, to zdecydowanie nie prowadzi do dobrych relacji z policją.
Mhm.
Więc ja myślę, że tutaj też tracimy, że ja mam dzieci i ja bym wolała, żeby mój dzieciak z ufnością szedł do policjanta wtedy, kiedy faktycznie jest problem.
Mhm.